Witajcie, drodzy Państwo. Ja nazywam się Adrianna Wilk i w dzisiejszym odcinku zapraszam na materiał poświęcony temu, co robi Jarosław Kaczyński, a co może się spodobać każdemu, kto nie chce, by kiedykolwiek wrócił on do władzy. Zapraszam na materiał. Jarosław Kaczyński od lat przekonywał, że Polska musi być silna, zjednoczona i wierna. W rzeczywistości zjednoczył ją tylko w jednym – w zmęczeniu sobą samym. Ten człowiek, który przez dekady trzymał całą prawicę żelazną ręką, dziś wygląda jak generał, który wciąż wydaje rozkazy armii, której już nie ma. A teraz, gdy nie wystarczają mu już wrogowie na zewnątrz partii, zabrał się za niszczenie własnych ludzi. Tym razem padło na Przemysława Czarnka, niegdyś pupilka partii, wkrótce być może ofiarę jej własnego prezesa. Kiedy Czarnek odważył się publicznie wygłaszać stanowiska sprzeczne ze światopoglądem prezesa, na Nowogrodzkiej zabrzmiał dzwon alarmowy. Nie dlatego, że słowa te o psach na łańcuchu były skandaliczne.
Ja jak jeżdżę na rowerze, to jestem szczęśliwy, kiedy widzę psa uwiązanego w łańcuchu, a nie psa, który biega luźno, dlatego że pies uwiązany na łańcuchu ma przy sobie również miskę z wodą, ma przy sobie jedzenie, ma budę i nie zagraża nikomu, który przejeżdża. Nie chciałbym, aby teraz natychmiast trzeba było zwalniać te wszystkie psy z łańcuchów i żebym ja nie mógł jeździć na rowerze po wsiach Lubelszczyzny, Podkarpacia czy gdziekolwiek indziej. Więc niech pan nie trywializuje sytuacji. Psy, nieraz będące na łańcuchach, wcale nie są źle traktowane przez swoich gospodarzy. Dużo gorzej są traktowane psy bezpańskie, które gdzieś wałęsają się po wsi bez jedzenia.
W PiS to, co myślą inni o karygodnych słowach i zachowaniach, nikogo nie rusza, lecz Czarnek popełnił grzech największy z możliwych. Uwierzył w siebie bardziej niż w Jarosława Kaczyńskiego. A w tej partii tylko jeden człowiek ma prawo do posiadania racji. Dlatego najpierw Kaczyński skrytykował go publicznie na konferencji prasowej,
Pan profesor Czarnek woli, żeby go pies nie gonił, kiedy on jedzie na rowerze. No, niemniej jednak ja co do tego nie ma najmniejszych wątpliwości. Uważam, że no, zmieniła się epoka i pod wieloma względami na gorzej, ale pod pewnymi też jednak na lepsze i w związku z tym należy jednak tą sprawę załatwić w sposób no, po prostu cywilizowany. No. Tyle mogę w tej sprawie powiedzieć.
a potem zrobił go celem dla kolegów z partii, którzy marzą, by wspiąć się wyżej w hierarchii partyjnej.
I wreszcie nie był jak dotąd premierem, ale pewnie będzie. Pan Przemek, pan minister Przemysław Czarnek.
Czarnek, dotąd wierny wykonawca linii partii i gorliwy wojownik kulturowych wojen, stał się nagle wrogiem wewnętrznym. Wystarczyło kilka zdań o ambicjach, kilka sygnałów, że nie zamierza wspierać Morawieckiego jako premiera, by prezes uznał go za zagrożenie. Kaczyński nie lubi, gdy ktoś zaczyna mówić własnym głosem. Jeszcze mniej lubi, gdy ten głos słychać głośniej niż jego własny. A w ostatnim czasie Morawiecki wrócił do łask, a Czarnek wraz z kilkoma kolegami zaczął knuć przeciwko niemu. Dlatego prezes zadziałał przeciwko niemu. Metodą, która w jego partii działa najlepiej. Zrobił go celem zazdrosnych kolegów. Jarosław Kaczyński nigdy nie znosił konkurencji, a już szczególnie tej z własnego podwórka. Każdy, kto choć przez chwilę błysnął za mocno, prędzej czy później kończył w cieniu albo w politycznym niebycie. Wystarczy przypomnieć Zbigniewa Ziobrę, Joachima Brudzińskiego, Beatę Szydło, a nawet samego Morawieckiego, którego prezes od lat trzyma na krótkiej smyczy, jak nieco zbyt ambitnego pracownika biurowego. Teraz przyszła kolej na Czarnka. Paradoks polega na tym, że Kaczyński, który przez dekady umiejętnie rozgrywał wszystkich wokół siebie, dziś sam zaczyna wierzyć we własne intrygi. Jego ulubiona metoda dziel i rządź zamieniła się w dziel i obserwuj, jak wszystko się wali. W efekcie partia przypomina rodzinę z powieści Agaty Christie. Każdy coś knuje, każdy kogoś nienawidzi, a trupów politycznych przybywa szybciej niż w jakimkolwiek kryminale. Kaczyński zachowuje się jak średniowieczny władca, który co tydzień obiecuje komuś nowemu koronę. Raz to Morawiecki ma być jego premierem na zawsze, innym razem Czarnek słyszy, że jego czas jeszcze nadejdzie. W międzyczasie Sasin i Bocheński przekonują, że to właśnie oni są prawdziwymi faworytami. A prezes siedzi i obserwuje, jak jego baronowie walczą ze sobą, bo wie, że dopóki się tłuką, nikt nie podniesie ręki na króla. Tyle, że dziś widać coraz wyraźniej, ta strategia przestała działać. Kaczyński lubi mówić, że Polska to kraj nieustannej walki, że wrogowie czają się wszędzie. W Brukseli, w Berlinie, w mediach, wśród innych partii politycznych, które często wyzywa od antypolskich. I chociaż wciąż wygłasza patetyczne przemówienia o jedności i misji dziejowej, to coraz więcej jego ludzi słucha ich z wymuszoną powagą, po czym natychmiast dzwoni do swoich, żeby omówić nowy front wewnętrzny. Walka z Konfederacją to kolejny przykład paranoi starego wodza. Jeszcze niedawno wydawało się, że obie partie mogłyby współpracować. Łączy je przecież antyliberalna retoryka, kult silnego państwa i wspólna niechęć do Unii Europejskiej. Ale Kaczyński uznał, że młodzi libertarianie to zagrożenie. A skoro zagrożenie, to trzeba zniszczyć. Zamiast szukać porozumienia, wytacza więc działa przeciwko potencjalnemu sojusznikowi.
Jakby zapomniał, że polityka to sztuka dodawania, a nie odejmowania. Konfederaci twierdzą, że ktokolwiek próbujący znaleźć nić porozumienia z nimi ma zostać wyrzucony z PiS przez Kaczyńskiego. Donald Tusk nie musi dziś robić nic. Wystarczy, że patrzy. Każdy tydzień przynosi mu kolejne prezenty z Nowogrodzkiej, kolejną kłótnię, kolejne przecieki, kolejne upokorzenie któregoś z partyjnych baronów. To, co dla PiS jest dramatem, dla Tuska jest błogosławieństwem. Zresztą Kaczyński już od dawna zdaje się funkcjonować w świecie równoległym. Z każdym miesiącem coraz bardziej widać, że prezes nie tyle rządzi, co zarządza strachem. To on rozdaje role, a potem z satysfakcją obserwuje, jak jego ludzie gubią się w labiryncie, który sam im zbudował. Ale ten system, który przez lata działał jak dobrze naoliwiona maszyna, dziś zaczyna się zacinać. Nawet najwierniejsi zaczynają szeptać, że prezes się starzeje, że nie ogarnia już jak dawniej. Oczywiście nikt nie powie tego głośno, w końcu w tej partii takie słowa to samo wyrzucenie się z polityki. Ale widać to w oczach. Widać to także w decyzjach. Zamiast budować przyszłość, Kaczyński skupia się na rozliczaniu przeszłości. Zamiast szukać nowych idei, szuka winnych. To już nie wizjoner, ale archiwista własnych urazów. W jego świecie polityka to wieczna zemsta, a każdy, kto choć na chwilę zyskał popularność, staje się potencjalnym zdrajcą. Czarnek padł ofiarą tego mechanizmu, ale za chwilę przyjdzie kolej na następnych. Posłuchajcie, jak o tym mówił sam zainteresowany w rozmowie z Tomaszem Terlikowskim. Praktycznie wprost powiedział, że koledzy z partii nie puścili mu tego płazem, że prezes uczynił z niego przyszłego premiera.
A czy to przypadkiem nie był pocałunek śmierci? Bo wiadomo, że Jarosław Kaczyński chętnie kogoś pokazuje, a potem zaczyna się
Ja już byłem kilkukrotnie całowany śmiertelnie i jakoś przeżyłem to, nawet jeśli tak, choć nie sądzę, to i to przetrwam, aczkolwiek nie, no, jest oczywiste, że dla mnie sama sytuacja sobotnia i możliwość przemawiania wśród pięciu liderów PiSu była wielkim zaszczytem, przyjemnością.
jazda bez trzymanki. Nie, ale pytam o to, bo pan...
Sposób prezentacji też, natomiast <laughs> oczywiście, że też są negatywne strony tej prezentacji.
A jakie są negatywne? Właśnie to, że będzie pan...
Takie, że no nie wszyscy są mile zaskoczeni. No.
Rozumiem, że obawia się pan, że pojawi się jakieś zdjęcie innych liderów PiSu, takie jak z panem w roli głównej, którzy będą rozmawiać o Polsce przeciwko Czarnkowi.
To, że się rozmawia o Polsce, to jest bardzo dobra rzecz, że jest ruch w partii, to jest bardzo dobra rzecz.
Ale to był cudzysłów. Nie wiem, czy pan nie zauważył.
Można też czytać w bibliotekach, to jest bardzo dobra rzecz. Natomiast ja wolę pracować, oddawać się pracy, a nie być wymienianym w gronie tych, którzy mają być gdzieś ewentualnie kiedyś, może w przyszłości, być może.
Wspomniał pan
Historia zna wielu przywódców, którzy nie potrafili zejść ze sceny. Każdy z nich wierzył, że bez niego świat się zawali. Każdy kończył podobnie, w osamotnieniu, niezrozumieniu, w cieniu własnych błędów. Jarosław Kaczyński dołączył właśnie do tego klubu. Tyle, że jego upadek to nie tylko osobista tragedia starego polityka. To symbol końca pewnej epoki, epoki strachu, podziału i iluzji, że jedna partia może na zawsze zawłaszczyć państwo. Kiedyś mówiono, że Kaczyński nie ma przyjaciół, tylko żołnierzy. Dziś nie ma już nawet żołnierzy. Zostały tylko ofiary jego niekończących się wojen i coraz głośniejsze echo po człowieku, który wierzył, że może rządzić wiecznie. Napiszcie, co wy o tym sądzicie w komentarzach. A jeśli chcielibyście pomóc nam walczyć z niekorzystnym algorytmem, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Dziękujemy bardzo za oglądanie i do zobaczenia.